Cześć! Ja jestem Primax, kolejny odcinek na moim kanale, a dzisiaj jest to kolejny odcinek z Plants vs Zombies 1, tak, bonus game nie, bo my mamy, jak widzicie, Night level 9, więc dzisiaj przejdziemy sobie do właśnie basenu, tak, będziemy grać w basen, więc adventure. I czy, o nie, prawie zobaczyłem, ale nie wiem, czy na tym przedostatnim level, nie, na przedostatnim nie ma roślinki. Tak, na przedostatnim nie ma, ale dobra, widzę play. Klikłem, dobra. Uwaga. Nic nowego, jest disco polo, którego odkryliśmy w tamtym odcinku, więc zapraszam. Macie go teraz w karcie, tu w prawym górnym rogu. I dobra. To zabieram, bo z niego nie używam, bo on jest głupi. To go właśnie, czy ja go zabiorę? Go na pewno zabiorę, to też na pewno zabiorę. O szlak, i teraz przede mną ciężka decyzja. Może zabiorę go? No dobra, zabierzmy go, jak już jest nowy, no to niech już będzie, zabierzmy go. I co? Robimy to. Dziś w ogóle też zacznę. Nagram odcinek z Śmieszkowic, znaczy jakiś Śmieszkowic. Dwa razy Spicy Nuclear Fire Noodles with Spicy Core. I będę właśnie nagrywał Minecraft Survival, w którym będę znajdywać wioskę. Więc będzie ciekawie, nie wiem, czy on wpadnie dzisiaj ten odcinek, czy jutro. Chyba jutro, bo jak będzie krótki, to go zedytuję, ale wątpię, że będzie krótki. Ale możliwe, że będzie krótki. Jakbym znalazł... No czemu się to tu postawię? Jakbym znalazł wioskę szybko, no to byłby... Fajnie było, gdyby on trwał tak 15 minut, tak by było spoko. Mi się wydaje, że tu będzie iść kolejny zombie, więc tu stawiam. O ja, po wczorajszym odcinkach, jak ja serio, wczoraj nagrałem co prawda niby tylko jeden odcinek, ale tak naprawdę nagrałem tak jakby trzy odcinki, które trwały po jakieś, nie wiem, 25 minut, bo próbowałem znaleźć wioskę kilka razy i mi się nie udało znaleźć tej jednej. Ale jak nie widzieliście wczorajszego filmu, to zobaczcie, bo był fajny. Więc dobra. No czemu mi się to tu posadziło? No co jest? No bez jaj, czemu mi się to tu posadziło? Dobra, dajemy tego grzybka. Nie ma co, dajemy tego grzybka. I tu dajemy tego. Będzie trzeba grobozjadacza tu dać. Bo jest nieciekawie. Jest nieciekawie. Nie, na razie to ja muszę więcej słoneczników. O Boże, Conehead. Taka anteleria chyba sobie z nim poradzi. Chociaż czy ja wiem? O nie wiem, bo on się chowa. No słonko! Ja tu strasznie wolno lecą te słonka. Da se radę, chłop. A jak nie, to będę miał przypał. Ja, ale to wolno idzie, idzie kolejny zombie.
Tak, dał sobie radę. Nawet go nie zdążył zjeść. Więc jest go good. Jest naprawdę good. Nie mogę się doczekać, jak już będę na swojej wiosce, na moim Primaxowicach. Bo strasznie się tym jaram. Więc dobra. Wy też oczywiście możecie zostawić łapeczkę w górę oraz suba. Zapukałem sobie w monitor. I czekam na słoneczka, ale one się coś... Nie wiem, czy to jednak jest dobra opcja. Te słoneczniki w noc. Bo wolno mi przybywają słoneczka. Ale dobra, jakoś przeżyjemy. Nie, no teraz już coraz szybciej. Więc już spoko. Już jest spoko. Oj, ale jak tu idzie pachoł, to sobie da radę z nim, ale i tak on już zostanie zjedzony. I gdzieś tu umrze, w tym miejscu ten pachoł. Więc no, nie ciekawe, a jednak nie. Chociaż nie, ja tu bym postawił. Ale musimy pierwsze dać grobozjadacza. I dopiero teraz będzie walnut. Chociaż mnie na niego nie stać, bo wydałem. Ale my czekamy na słoneczko. Aj, mi się źle gada, bo nagrywam dużo filmów. Oj, idealnie, bo tu idzie Conehead. To idealnie po prostu. Go postawiłem. I dobra, jestem jakiś spocony. Nie wiem dlaczego. Bo dziś jak byłem w szkole, to sprzątałem magazyn. Tak, bo ja teraz zacząłem sprzątać magazynek szkolny. Nie wiem czemu. Sprzątać magazynek szkolny zacząłem. No i dobra. To tu stawiam. Nie wiem, czy dźwięki z gry nie są za głośno. Dziś właśnie idziemy na basen w Plants vs Zombies. Czekajcie, bo tu muszę coś ściszyć. Na 11% to jest moja ulubiona liczba. Więc powinno być dobrze. O nie, znikło mi słonko. Źle. O, to tu dajemy. Fumshrooma. Mamy w ogóle go, ale coś wolno mi te słoneczniki przychodzą. To mnie trochę, jakby miał być szczery, niepokoi. Tu jest słabe. To tu muszę zrobić tak. Czekaj, co ja chciałem zrobić? Tak. O kur! Ile idzie zombie? Ile idzie zombie? Szybko, szybko, szybko. Tu sobie dadzą radę. Dadzą sobie radę. No ta artyleria jest jak na razie taka średnia. Antyleria. Czemu ja mówię na to antyleria? Bo to jest antyleria. Kurde, strasznie się boję nocnego basenu. Nocny basen to jest najgorsza mapa. Najtrudniejsza. Znaczy, przez Balloon Boya. Balloon Boya. Powiedzmy, przez Balloon Boya, bo on jest mocny strasznie. Do niego trzeba kaktusa. Znaczy, on jest słaby, ale jak nie masz kaktusa, a on idzie Atilinio, to przerąbane. Oj, finalowy jest dopiero za taki długi czas.
A to dziwne, bo film trwa już 6 minut. 6 minut już jest na filmie. O nie, oni by go zabili 5 lat. Więc za to muszę postawić Fumshrooma. Bo teraz go to atakuje, jakby to był zwykły zombie. Zwykły, najzwyklejszy zombie. Ojejku, tu mi się też nie podoba sytuacja. Ale już mi się podoba. Chociaż Walnut tu jest mocno obskubany. Więc ja nie wiem, jak to będzie. Disco! Zapomniałem o nim. Zapomniałem, że jest disco. O, widzicie? Od razu go przełknął. To tu to dajmy może. Disco. Ale disco jest łatwe do pokonania. Chyba że teraz wskrzesi ich. Oj, do tego nie przemyślałem. O, szlak! Przegryza się, zabij tego głównego lidera. O, dobra, teraz już mamy go. Chyba że wskrzesi w ostatniej sekundzie. Nie, disco! Jest, nie wskrzesił. Bo chyba jego dietą nie może. I on ma takie jasne te. Nie, dobra, nie będę o tym mówić. Oj, mocno jest zjedzony ten walnut. Nie no, teraz mamy dużo słonek na przykład. Teraz mamy ich dużo, więc opłaca się jednak słoneczniki mieć w nocy. Oj, tego Doom Shrooma. Jak ja walnę na mapkę, to będzie nieźle. Więc dobra, ten ostatni słonecznik, cyk. To jest dobra artyleria. Jeszcze jak tu dam i tu postawię, no to będzie dobrze. Chociaż mogę już stawiać podwójne. Ej, dobra, robię to. Stawiam podwójne fumshroomy. Ej, ale... Tak, dobra, już myślałem sobie, że to nie działa. Podwójne fumshroomy będę dawał i to już będzie naprawdę dobre. Czekaj, czy po tym stage'u idą kolce? Nie, kolce były na basenie. Kolce były chyba przed poziomem z zombą. Czy właśnie przed? Czy po? Nie wiem już. Dokładnie. Co ja chciałem? Wysadzić grób. Nie, nie chcę tej łopatki. Anuluj łopatę. Ja chcę grób dać grobozjadacza. Nie wiem, jak on się nazywa. Co to jest w ogóle za roślina? To jest węgiel. Nie, raczej nie. To jednak to tu daję. Ja dlatego powiedziałem, mówię tak disco, tak dziwnie, no bo na filmie, gdzie poszedł disco pierwszy raz, to ja tak powiedziałem, tak dziwnie, tak disco. I to było dziwne. Dobra, zbieram słoneczka. O nie, huge wave of zombies. Nadchodzi, a to nie jest jeszcze ostatni level. Oho! Oho! Dobra, final wave i Doom Shroom. Oj! Patrzcie, coś tu wydarzy. Jak ja postawię Doom Shrooma. Uwaga!
BUM! Czekaj, to nie wysadza całej linii. Myślałem, że to całą linię wysadza. Mogę to postawić tu. O! List. Właśnie, że będzie pewnie mocna fala zombie. Bo to jest koniec nocy. Znaczy nie już, ale jeszcze jeden level. Dobra. Hello. They would like to visit for a midnight snack. How does ice cream and braise out? Co? The wood? Las? Dobra, nie. Lilia, teraz już się mogę patrzeć, bo tu już nic nie ma. I tak to wyglądało. Więc dobra. Level 10. Ostatni level nocy i jedziemy na basen. Tak, jedziemy na basen. O kur, to będzie hard. Ale te ostatnie levele są łatwe dosyć. Jak dla mnie te levele ostateczne są łatwe, bo jest dużo roślin. Ale szybko idzie dużo zombie. Dobra, mrożonka już ja postawię. Już na sam początek ich postawiam na tyle. Tak na samym tyle tych postawiam na samym przodzie. Więcej mrożonek. Dużo zmrożonek, bo to jest... Oj, jest nawet Doomshroom. Teraz go nie wykorzystam, no. Jasne. Dwa Doomshroomy, co? Mogę postawić Doomshroom na tym? Nie. Co? Ile Doomshroomów? Jak pójdzie jeszcze jeden? Nie. Patrzcie, ile mamy Doomshroomów, no to nieźle. To nieźle się zapowiada ta walka. Dobra, postawmy to tu. Ej, przecież on mi zje. Dobra, szybko musimy dać mrożonka. Bo ja tu nie mam fajnych rzeczy. Dobra. Chciałem go postawić tu, ale nawet w tym miejscu jest lepiej. Anarchia jakaś. Jakaś głupia anarchia. Na kona sobie może dajmy hipnotyzerka. Czemu by nie? Właśnie mi się hipnotyzer nawalił. Dobra, ja mam tyle tych Doomshroomów, że możemy w sumie wykorzystać. Dobra. Bo mam ich tyle, że walnął Doomshroom. Dobra, jeszcze jeden ten. Nie dziękuję. Bo to nie to, co chciałem. Na niego postawię to. No kolejny Doomshroom, ile tych Doomshroomów? Nie, one mnie za bardzo zapychają EQ. Doom. Ło. Dobra. Pa, wszystkich rozwaliła. Ej, tych grobozjadaczy ja też tu mam, że... Tyle, że szok. Tyle, że szok. <laughs> Teraz mi się przypomniało to. Przypał. 11 minut. Sin Celine de Zombies. On tak dziwnie to gada. Dobra, nie, Funshrooma tu dajemy. Dobra, konik, zjedz to. Bo my nie lubimy konów, chociaż pójdzie jeszcze futbol. A jak zahipnotyzujemy disco, to będzie mega dobre.
Tak, jak się zahipnotyzuje disco, to to jest mega dobre. Uwaga, ten wygrał nasz. Chyba że jeszcze pójdzie tu jakiś zombie. To ten chyba padnie na zawał. Nie, nie padł. Co tu robił? Aha, nie wiem. Nie wiem, co on tam robił. Hipnotyzer. Ale dobra. Go dajemy cu. O, szlak. Idzie disco. Więc ja może mrożonka se dam. A dobra, walniemy disco. Muszę pierwsze zjadacza, którego nie mam. No teraz mi się akurat by przydał i go nie mam. O, dobra, dzięki. Przecież go zje! No, nie wiem. Tyle mam tych, że aż szkoda nie korzystać. Co nie? Dobra. To już się tu zasklepiło w miarę. Połowa jest. Połowa walki. Please, dajcie mi tego. Hipnotyzera. Ja chcę na disco to wykorzystać. Chociaż on jest słaby disco dosyć. Chociaż on ma medium. On jest jak Pacho. Dziwne, on jest słabszy niż Pacho. Tak mi się wydaje. Dobra, mrożonka. Dajemy. I ci. Ich dajemy. Pieniążek. I tak, to tu, to tu. I fajnie się składa, że akurat pod początek czerwca, czyli takich cieplejszych dni. O, mamy hipnotyzera. Właśnie idziemy na basen w Plants vs Zombies. Ta seria, ja już tą serię chyba od lutego prowadzę, czy marca? Od marca, od marca. Oj! Nie, od kwietnia chyba. Ale go zjadł mi chamsko. Sin Salini de Zombies. Tylko wiecie, co mnie bulwersuje, że tu nie idzie? Walnuty. Tu nie idą walnuty. W ogóle. Dobra, kolejnego sobie postawiłem tego. Dusza. No. O tak, disco. Czy on to zje? Nie, disco to zje. Chyba że zginie. On zginie, bo to jest słabiak. Nie, zginął. Disco is under achievement. Aha, dostałem jeszcze... O, widzicie? Achievementa dostałem. I widzicie, on teraz robi swoją armię. Tego pana to ja tu nie chciałem. Więc sobie go zdumujemy. No. Oj! Mamy po disco. Jak mi tu idzie już ten zawodnik, to jest niekolorowo. Jest totalnie niekolorowo. Ty, bo on mi tu rozwali armię. Disco. Jaki disco? Football, ty nawet nie próbuj rozwalać mojej armii. Nie da rady nawet go zjeść. A jak da? Nie dał. No widzicie. Co? Co on się tu zrespił? Czy on go zrespił tego jednego gościa w ostatnich sekundach życia? Ale tu w ogóle on szedł? Nie, on tu jest. Co on tak od samego początku to go zrespił? Tak się da? Dobra, najwyraźniej tak. Dwa disco na jednym polu.
No to jest jakiś nieśmieszny żart! Oj! Ale to fajnie wygląda, uwielbiam, jak się tak spalają ciała. Już bez głowy. Kurde, więcej disco. Ta walka jest i tak łatwa. Jak ja jeszcze mam wszystkie kosiarki. Jedynka jest łatwiejsza chyba niż dwójka nawet. No jedynka jest łatwiejsza niż dwójka. Bo tu nie idą takie dziwne jakieś zombie. Dobra, nie. Ja już tu nie mam miejsca, po prostu i muszę sadzić te rzeczy. Więc ja niektórych nawet po prostu tak posadzam jako ofiary. Doom. O, the huge wave of zombies. Final wave? Final wave! I na final wave oczywiście sobie Doom Shrooma postawię. Bo jak ich mam, no to czemu nie mam z nich korzystać? Uwaga, cyk! Chociaż jeszcze chyba jacyś pójdą. No, poszli. Kurczaczki. Jeden. Więc go potraktujemy surowo. Lilia. Mamy, wygraliśmy. Jest Lilia. Co szło w pierwszy poziom basenu? Nie wiem. Ej, nie wiem. To dobrze, bo przynajmniej będę miał ten. Dobra. Nie, to Ducky tu wszedł. Ducky tu wszedł. Dobra, nie widziałem. O, looks like the zombies gave. Dobra. Uwaga! Tak, Ducky Tube. Mamy Ducky Tube'a. Not encoded yet. Dobra, nie. Nie mamy tych roślin nocnych. Tu będzie akurat łatwo wybrać. Kogo z tych trzech? Chomper? Chomper nie jest jakiś mega dobry. Ale zabierzmy chłopa. Niech będzie. Dobra. Plant. O, i ta muzyczka. Ta muzyczka jest akurat fajna. Source effect. Back to game. Tą muzyczkę lubię basenową. Ona jest fajna. Więc dobra. I tu w końcu słoneczka lecą z nieba, no i to ja rozumiem. Lilia wodna. Nie wiem, czemu ona jest odwrócona w tą stronę na tym, a jest tak naprawdę tak. Ile już trwa ten odcinek? 17 minut, no bez jaj. Za długi. Ja będę musiał zrobić ten. No. Kurde, zapomniałem słowa. No, zrobimy jeden poziom chyba na basenie tylko. Pea shooter, jak ja go dawno nie widziałem. Bo dawno nie używałem pea shootera. Tylko te grzybki nocne. A ja się boję strasznie nocnego basenu, który jest już po tym. Po basenie. Więc no ja się cykam. Nocnego basenu.
Chociaż czego ja się tak cykam? Przecież tam nie ma nic takiego strasznego. Balon! Balon zombie. Tego się cykam. To jest najstraszniejszy chyba zombie w całej grze. Znaczy nie, że straszny, tylko że się najbardziej go boję. Bo on zawsze mi rozgramiał, pamiętam, całe pole. Całe pola mi rozgramiał i kosiarki. Więc no nie pamiętam go dobrze. No nie, akurat kupiłem Peashootera, jak wiem, gdzie idzie zombie. Więc słabiutko. Ta muzyka, to jest moja ulubiona muzyka. Z dachu też jest fajne. Poziomy z dachu są fajne w ogóle. Poziomy z dachu są spoko. <laughs> Ale najgorsze, jak już się domyślacie, są właśnie z nocnego basenu. Mega się tego boję. Więc dobra. Pisztery na wodzie też są ważne. Dobra. Pisztery na wodzie też są bardzo ważne. Cyk. Nyan Cata muszę mieć. On się nie nazywa Nyan Cat. On się nazywa Cattail. Czemu ja powiedziałem Nyan Cat? Nie wiem, no. Czemu powiedziałem Nyan Cat? No, może Ice Peashootera bym zarabiał. Dobra, nie wiem. Wyskoczyło mi coś. I dobra, na Ice Peashootera ja w ogóle zdążę? Zdążę, zdążę. Dobra, i cyk. Pięknie. Mamy Ice Peashootera. To nie jest za dobre. Znaczy, co nie jest za dobre? Ja tak czasami głupio gadam. Ja muszę gadać na temat, a nie, to nie jest za dobre, chociaż nic się nie dzieje. Ja nie wiem, ja jestem dziwny. Dobra. What? Myślałem, że wpadł ten Ducky tu, ale to było dźwięk, jak posadzam lilię. Więc dobra. Biło mi strasznie serce przez chwilę. Się wystraszyłem. Kołna. Bo nie zauważyłem, że idzie. Kiedyś mówiłem pachoła. Teraz mówię kołna. Też kiedyś mówiłem kołna. O, i tutaj w dniu to idzie dwa razy szybciej. Jak jest dzień. Basen jest chyba moim ulubionym stage'em. Jest przyjemny. Ale taki fun fact. Akurat balon zombie mnie nie zabił. Bo miałem jedną śmierć kiedyś w Plants vs Zombies miałem jedną śmierć i mnie nie zabił balon, tylko delfin. Tak, to akurat pamiętam. Ale że kołn na wodzie? Czy kogoś coś boli? Że kołnik idzie na wodzie. Pachoł. Zombie z pachołkiem idzie na wodzie. Patrzcie, tu jest Adam. Figurka Adama, ASMR.
Dobra, nie. Oni są wolniejsi chyba. Czy tacy sami? Nie wiem, zobacz sobie do katalogu, bo to już jest ostatni poziom. Ja się nie będę patrzył, co będzie iść w kolejnej rundzie, chociaż nic nie będzie chyba. No, nic nie będzie iść. Dobra, final wave. <gasps> Oj, oni się tak wynurzali, ja zapomniałem. Ale z nimi sobie dadzą radę na luzie. Na luzaku. Bo mamy Ice Pea. Dobra, to tu posadźmy, żeby było szybciej. Widzicie? Poradziło se. Tu postawimy, chociaż tu nie ma żadnego zombiego. Tak po prostu dekoracyjnie. Nie, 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 nie. Nie zdążę tu posadzić. Dobra, squash! Dobra, mamy squasha. On jest przydatny, go będę używał na pewno. Więc dobra. Main menu. Tylko jeszcze, kurde, muszę wejść do Adventure, żeby wejść do Almaniaka. O. View zombie i zobaczmy na normala. Aha, bo tu nie pokazuje przecież szybkości, to tylko w tym. W dwójce. On też ma low. Only appears in the pool. Dobra, wow! Nie, no zobaczyłem. Zobaczyłem, że jest ten trój. Trzy głowy. No, achievement mamy nowy. To z tym disco zainfekowanym, ja nawet wiem, jak wygląda jego ikonka. On jest gdzieś na dole, jest taki dziwny disco. Właśnie jest taki dziwny disco. O tu. Disco is undead. Hypnotized Danger Zombie. No, więc co ją? Jak wam się film podobał, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Co? Pa!